Czy warto ufać y, ludziom, którzy uczą nas zarabiać pieniądze w internecie?
Pieniądze szczęścia nie dają, tak? <laughs>
Sprawdźmy to.
Sprawdźmy to.
Taka prawda, taka prawda, taka prawda, prawda.
Taka prawda. Taka prawda, taka prawda. Kanał się nazywa Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni. piętnaście rzeczy, które robią biedni ludzie. Pierwsze, co chyba powinniśmy zrobić w ogóle, to zrobić sobie taki test. I czy w ogóle jesteśmy biedni, bo może my narzekamy, a jesteśmy bogaci.
A, tylko nie wiemy, bo nie wiemy, co robią bogaci ludzie, a co biedni.
No bo... Te,
Więc zaczynajmy. Punkt pierwszy. Co robią ludzie biedni? Oglądają telewizję. Oglądają bardzo dużo telewizji.
czy ty, Mati, zdałeś ten pierwszy test? Czy ty oglądasz telewizję?
No.
Jesteś biedny.
Jestem biedny, przynajmniej w jednej piętnastej.
Biedny.
Brawo takie były, nie? Że tam e, od siedem do dziewięć to tam nie masz chłopaka, a jak od dziewięć to już masz.
Tak, od iluś... <laughs> To już jesteś, no.
Biedni ludzie jedzą fast food. Jedzą właśnie kiepskiej jakości jedzenie. Nie dbają zupełnie o swoje ciało. Nie...
To też od razu widać, że pan Krzysztof to raczej zdrowie się żywia.
Tak.
To na logikę, no to jak jesz fast foody, to w tym czasie nie robisz pieniędzy, nie?
No.
Tylko tracisz na te fast foody.
Tak. No, no tak, bo jesz je. Pytanie ostatnie.
A czy ja jem fast foody? Tak.
Ludzie biedni śpią dłużej, zwłaszcza w pierwszych kilkudziesięciu latach swojego życia. Oni wolą się po prostu wyspać aż do momentu, kiedy już trzeba wstać.
Trzeba się wyspać do momentu, aż trzeba wstać.
Wyspać? <laughs> No bo nie, później. W tym czasie jak śpisz, no to nie zarabiasz też pieniędzy, no bo w tym czasie śpisz.
No.
Oglądają sport. Oglądają dużo sportu w telewizji, bo zauważ, człowiek, który siedzi w domu przed telewizorem i ogląda sobie jakiś sport, on nie ma absolutnie żadnego w ogóle wpływu na to, co tam się dzieje.
Generalnie, jeżeli nie masz takiej mocy, żeby powiedzieć Ronaldo! Strzelaj! I on strzeli, no to rzeczywiście bez sensu.
Daj kamienia! I o ile nie jesteś tutaj na przykład albo właścicielem jakiejś drużyny piłkarskiej.
Jeżeli chcecie oglądać piłkę nożną, jakiś inny sport, to trzeba sobie kupić klub piłkarski.
Tak.
Wtedy od razu wiadomo, że nie jesteście biedakami.
Piąteczka. Ludzie biedni nie dbają o swoją higienę. Tak, tak. Oni rzadziej się myją. Tak, tak. Rzadziej dbają o swoją higienę swojego ciała. Tak, tak. <laughs>
Mały prosty test. I uczciwie tak sobie z ręką na sercu powiedzieć, smród czy nie smród?
A później zajrzeć do portfela i zweryfikować.
Ale jebie i tak pan, a faktycznie, <laughs> nie mam pieniędzy.
Jakby też ma takie uzasadnienie logiczne, że jak śmierdzisz, no to nie możesz zarabiać, no bo w tym czasie śmierdzisz.
Ludzie biedni nie mają oszczędności.
Jak nie masz oszczędności, to jest pewne prawdopodobieństwo, że jesteś biedny.
Że, że jesteś biedny.
Wchodzisz na konto, patrzysz, dziesięć złotych. Mówisz, no biedny.
Fajny był taki test, czy jesteś łysy? Czy mam włosy? Nie, nie mam.
Czy jest później czternaście pytań.
Oszczędzanie pieniędzy i budowanie jakiegokolwiek bogactwa jest nawykiem.
Jeśli się przez chyba dwadzieścia siedem dni robi coś codziennie, to masz ten nawyk. Ja będę od dzisiaj sobie yy, wyrabiał nawyk bycia bogatym, to za dwadzieścia siedem dni będę bogaty.
Fajnie, jakbyś nagrał taki film coachingowy. Cześć! Z tej strony Mati!
Tu ma... I Piotr!
Bęk! Dzisiaj powiemy wam, jak zarobić dużo szmalu w bardzo krótkim czasie.
Pieniądze!
W bardzo krótkim czasie.
W jakim?
Wystarczy... Krótkim czasie! Wystarczy wziąć pieniądz!
I go!
Zaoszczędzić! Biedaki! Wydajecie pieniądze bez sensu! Po cholerę wam żarcie! Po cholerę wam samochód! Po co wydajecie pieniądze na bilet M P K, jak można w tym czasie oszczędzać?
Dziś dajemy tobie rozwiązania!
Tą radę! I tę możliwość! Zapiszcie się na kurs Piotr i Mati, który pozwoli wam zaoszczędzić pieniądze. tysiąc pięćset złotych.
dwadzieścia siedem dni jesteście bogaci.
Bogaci!
Taki film właśnie może wykorzysta pan król też gdzieś tam dorzuci.
Yy, tak, yy, wy... może. Fajnie by było z nim współpracę zrobić.
Ludzie biedni używają cały czas kart kredytowych, biorą różne chwilówki. Ja jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś, jakiś z moich znajomych, który ma pieniądze, kiedykolwiek w ogóle zainteresował się jakąkolwiek chwilówką.
Moi znajomi, którzy mają pieniądze, też nigdy się nie zainteresowali chwilówką.
Tylko ci, co nie mają.
To jest taka mentalność biedaka. Napożyczać, napożyczać, nabrać cudzego, nabrać cudzego, a później ojo, o, czas płacić.
O!
O. Bogaty, widzieliście, że pożyczał?
dziewięćdziesiąt dni wyzwanie zapisać się i być bogaty.
O. Ty brałeś kiedyś chwilówkę?
Hmm.
O, no to w końcu jakieś punkty robisz, bo szczerze już się zacząłem martwić mega.
No, dwa, dwa do sześciu przegrywam yy, w teście biedoty.
No dobra.
Ludzie biedni nie dbają o swoją kondycję.
On nawet jak prowadzi, to chodzi, bo dba o kondycję.
Bo to jest też taką ma dobrą kondycję, że on nie usiedzi.
Nie usiedzi. Ja w ogóle się mega zastanawiam, gdzie on idzie.
O te pieniądze pewnie.
Tak? Po pieniądze idzie pewnie. Mam nadzieję, że dojdzie w końcu kiedyś. Czuję, że możemy wpaść w spiralę biedy, wiesz? I że fajnie by było przez formułę programu siedzącą bez kondycji, więc fajnie jakbyśmy trochę zmienili i zaczęli chodzić i mówić.
Przez tą formułę programu.
Ludzie biedni wydają pieniądze, zanim je zarobią.
Zapłacę ci trzysta złotych, a to mi się podoba, że wdrożyłeś y, system kondycji budowania na...
To sobie kupię fast food. Tak, bo chcę mieć trzy, trzy do sześciu, żeby chociaż trochę nie być biednym.
No, jesteś, jesteś trochę w tyłek.
Bank przyjdzie i powie, <laughs> masz tutaj kartę kredytową.
Dzień dobry, pan Bank z tej strony. Co słychać?
O!
Aha, czy jest pan śpiący? A, dobra, domu damy, domu damy. Jeszcze to.
O! A co tu mam? O, karty kredytowe i o, to chyba sobie kupię tam fast food, żeby uczcić to.
Ludzie biedni mają biednych znajomych.
No i proste. Ja znalazłem super sposób, jak przestać być biednym.
No dziś bogatych znamy?
Nie, przestać się kolegować z tobą.
Nie mam tutaj absolutnie żadnych negatywnych skojarzeń odnośnie ludzi biednych.
Ja nie mam negatywnych z nimi skojarzeń, po prostu ich unikam.
Jak można pytać ludzi, którzy nie mają biznesu, jak, jak robić biznes i czy ten biznes akurat jest dobry? To jest tak jak pytać człowieka, który urodził się na przykład bez nóg, E, W jaki sposób powinienem kopać piłkę, jeśli gram w piłkę nożną?
Czy ja się pytam na przykład człowieka bez rąk, czy by mi podał ciastko? Czy mogę w końcu to ciastko? Ale ja nie mam rąk. I nie zjem dzisiaj.
No.
Jak pytać człowieka, który nigdy nie był w Rosji, czegokolwiek na temat <laughs> właśnie życia w Rosji?
Ale czy to się tyczy też innych krajów, czy tylko Rosji?
Nie, tylko Rosji. Rosja jest takim krajem, że jak nie byłeś, to niestety nie wiesz.
To nie wiesz. Jak nigdy nie byłeś w Gwinei Bissau, na przykład.
To jesteś w stanie coś tam powiedzieć.
Powiedzieć, no no.
Afryka, czarni, wiesz, chałupy lepione z gnoju.
Jakoś tam się...
No, każdy mniej więcej jest to w stanie sobie wyobrazić, prawda? A Rosja?
Ludzie biedni nigdy nie kończą...
Ludzie biedni nigdy nie kończą.
Biedni nigdy nie kończą. Jak jesteś biedny, to nie kończysz.
Mhm.
Czyli całą noc możesz, kurde, łupać, a jak szybko się rachu ciachu uporasz, to idziesz zarabiać pieniądze.
Łupać drewno, a pieniążki. Ludzie biedni, oni wiesz,
B, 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 B. A ty szybko rachu ciachu załatwiłeś sprawę i już jesteś dawno w biurze, w banku.
już w banku. Dwie minutki, skończyłem, już <laughs> siedzę w banku i już pieniążki.
<laughs> Ludzie biedni uważają, że to inni powinni ich wynieść na szczyt.
Że liczą na innych.
Znaczy myślałem, czy ja liczę innych, czy ja jak na przykład idę ulicą, to czy liczę mijane osoby.
Biedni liczą właśnie. Dzisiaj widziałem trzydzieści osób.
No a bogaci?
A to jest strata czasu, bo w tym czasie <laughs> mógłbyś robić pieniążki.
Pieniążki.
<laughs> Ludzie biedni nie czytają książek.
Ludzie biedni nie czytają książek.
Czyli telewizja nie, ale książki tak.
Yy, książki tak. Każdy wie, że na książki mamy wpływ na to, co się dzieje w książkach.
No tak, no bo
Jak my sobie pomyślimy, że nie idź tam, to on tam nie wejdzie.
śmieszą mnie zawsze takie rozmowy ludzi, jak ktoś komuś pożyczył książkę i oddaje i jak ci się podobała. No, ale skąd, o czym, co, co wymyślił, jak wpłynął na tę książkę?
No ale skąd mam wiedzieć? No właśnie, jak wpłyną takie pytanie biedaka.
Ludzie biedni wierzą w to, co mówią o nich inni.
Ubrudziłeś się? Ha, jesteś biedny.
No ja spojrzałem od razu, nawyk biedaka.
No, sprawdziliśmy te punkty. Maty, jak wypadłeś w tym teście?
osiem do siedmiu przegrałem, że jestem biedny.
Co to ma być w ogóle?
Ja mam tak mniej więcej czternaście, że jestem bogaty. Wiemy, że Mati jest biedny, no to teraz znajdźmy ci jakieś rady na to, żebyś był bogaty.
Na YouTubie.
No tak, na YouTubie.
A masz coś?
No a gdzie? Jest jakiś inny sposób?
Miałem banknot dolarowy i dorysowałem sobie tam sześć zer, że niby jest milion.
Chcesz kupić książkę? Ta książka kosztuje tysiąc złotych. <laughs> Książka pana króla. A ty masz tylko dziesięć złotych. No cyk, ile?
dwa zera.
Dwa zera. Ale on jest mądry, bo on, widzisz, on mógłby do złotówki zera dopisać, ale po pierwsze, na złotówce nie zmieścisz tyle zer. Po drugie, złotówka jest mniej warta.
Zrobiłem sobie kiedyś wydruk z mojego konta bankowego i w Photoshopie tam przerobiłem tak, żebym widział, że mam milion złotych.
Ty jesteś bankiem tym razem.
Znowu rozmowa z bankiem.
Dzień dobry.
Yy, witam w banku.
Chciałem wy... Witam w banku. Czy pan bank chciałby mi wypłacić milion złotych?
Nie.
Dlaczego?
A, a masz tyle?
Tak się składa, i tu, że tu mam potwierdzenie wydrukowane z mojego konta. I tu jest, proszę zobaczyć, milion złotych.
Milion złotych. Dobrze, ale proszę mi tylko powiedzieć, czy pan tego nie zmienił w Photoshopie?
N- nie.
Dobrze, oczywiście wypłaciłem panu całą należność.
<laughs> Dziękuję bardzo. Troszkę trzeba pokłamać, ale warto.
To dla miliona?
Miliona? Jedno kłamstewko, to kłamiecie codziennie dla mniejszych sumach.
No. <laughs>
No dla miliona też moglibyście się poświęcić.
Ściągnąłem sobie taki program, który na ułamek sekundy wyświetlał napisy na monitorze takie, jakie chciałem. Jak się patrzy na monitor, to tego w ogóle nie było widać, bo to było tak szybko wyświetlone, ale tam były właśnie takie napisy związane właśnie z pieniędzmi, z bogactwem. Nie pamiętam do dzisiaj, co to było, bo ja to robiłem bardzo dawno temu.
Nie pamięta, co to było. To były napisy.
Ale związane z bogactwem.
Z bogactwem to.
Czyli na przykład złoto, statek, łódka, taka prawda, YouTube, subskrypcje, lajki. Z racji takiej, że twój poziom biedactwa jest niepokojąco wysoki, wprowadziłbym system dwupoziomowy. Pierwszy poziom to tobie na komputerze zainstalujemy i tam będzie ci się pokazywało napisy.
Te napisy.
Wszystko, co się wiąże z bogactwem. A drugi poziom, że ja ci będę, wiesz, tak podprogowo też dźwiękowo wysyłał takie sygnały. Cześć, z tej strony taka prawda, pieniążki. E, Piotrek i bank Mati! W dzisiejszym odcinku Dużo Pieniążków pogadamy o tym, jak zarobić dużo pieniędzy, pieniędzy po to, żeby być bogactwo bogatym.
A totalnie nie wiedziałem, co jest grane, nie?
I ty, puszczę ci to później na zwolnionym tempie, ale ja tam przemyciłem słowa związane z bogactwem.
A, dlatego ja tak się czułem taki, jakbym mógł być bogaty.
Co jeszcze robiłem? Bardzo mocno, tego jestem pewien, że to wywarło wpływ, to były nagrania hipnotyczne.
Tak?
Patrzcie tu wyraźnie, patrzcie, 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 patrzcie. Jesteś śpiący. Śpisz mnie, kurwa, biedaku pierdolony. Masz w końcu być bogaty, bo mi wstyd przed kamerą z takim biedactwem występować. Rozumiesz?
Tak.
Hop, hop, co tam?
Piotrek, mam ochotę coś zjeść, może coś zdrowego.
Udało się.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję.
Udało się. Udało nam się y, po ciężkich próbach <laughs> sprawić, że Mati wyrwał się z mentalności biedaka. W ogóle jak się czujesz po tej y, przemianie? Dość...
Wiesz co, nie, nie, nie chciałbym tracić czasu na takie rozmowy bezproduktywne, bo ja chciałem pomnożyć te pieniążki. Także jakbyśmy mogli kończyć. Taka prawda.